Hej, cześć, witajcie, ja jestem Scream, a to dość nietypowe, ponieważ szukam takich osób do nagrywania na serwerze MCHC. Tak, poszukuję grupki maksymalnie 5-4 osób, więc tak, żeby się dostać do takiej grupki, należy tylko dać komentarz pod tym filmem i zasubskrybować mój kanał. To tylko to należy. I napisać komentarz, dlaczego. Dlaczego chcesz wbić do tej grupki. Więc tak, to by było na tyle. Wiem, filmik króciutki, no ale nie miałem co do powiedzenia, więc komentnij, dlaczego chcesz się dostać i zasubskrybuj mój kanał. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Siema. Buja! Do następnego.